Pierwszy list świętego Pawła apostoła do Koryntian rozdział szesnasty. A co do składki na świętych to i wy zróbcie tak jak zarządziłem w kościołach Galacji. Każdego pierwszego dnia tygodnia niech każdy z was odkładał u siebie stosownie do tego jak mu się powodzi, aby nie urządzać składek dopiero wtedy gdy ja tam przybędę. A gdy przyjdę, poślę tych, których w listach uznacie za godnych, aby zanieśli wasz hojny dar do Jerozolimy. A jeśli będzie właściwym, aby mi ja się udał, pójdą razem ze mną. Przybędę zaś do was, kiedy przejdę Macedonię. Będę mówią szedł przez Macedonię. A być może zatrzymam się u was lub nawet przezimuję, żebyście mnie wyprawili dokądkolwiek wyruszę. Nie chcę bowiem was teraz widzieć przejazdem, ale mam nadzieję pozostać z wami przez jakiś czas, jeśli Pan pozwoli. A w Efezie zostanę aż do pięćdziesiątnicy. Otworzyły się bowiem przede mną drzwi wielkie i owocne, a mam wielu przeciwników. Jeśli zaś przybędzie, Tymoteusz. Uważajcie, aby przebywał wśród was bez bojaźni, bo wykonuje dzieło Pana, jak i ja. Dlatego niech nikt go nie lekceważy, lecz wyprawcie Go w pokoju, aby dotarł do mnie, bo czekam na Niego z braćmi. A co do brata Apollosa, to bardzo go prosiłem, aby poszedł do was z braćmi, lecz w ogóle nie chciał teraz iść. Pójdzie jednak w odpowiednim dla Niego czasie. Czuwajcie, trwajcie w wierze, bądźcie mężni, umacniajcie się. Wszystko co czynicie, niech się dzieje w miłości. A proszę was, bracia, bo znacie Stefanasa, że jest pierwszym planem Achaj i że się poświęcili nas służbę świętym, żebyście byli takim poddani i każdemu, kto pomaga i pracuje z nami. A cieszą się z przyjścia Stefanasa, Fortunata i Achajka, bo wypełnili wasz brak. Pokrzepili bowiem mego i waszego ducha. Szanujcie więc takich. Pozdrawiam was, kościoły Azji. Pozdrawiają Was serdecznie w Panu Akwila i Pryscylla wraz z Kościołem, który jest w ich domu. Pozdrawiają Was wszyscy bracia. Pozdrówcie jedni drugich pocałunkiem świętym. Pozdrowienie moją, Pawła ręką. Jeśli ktoś nie miłuje Pana Jezusa Chrystusa, niech będzie przeklęty. Mara na ta łaska Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z Wami. Miłość moja niech będzie z Wami wszystkimi w Chrystusie Jezusie. Amen. Pierwszy list do Koryntian został napisany z miasta Filipi przez Stefana, Fortunata, achaika i Tymoteusza.